Wdzięczność. Jak Panie Jezu, wdzięczny jestem Ci, że Ty pojawiłeś się w życiu mym. Jak smutne i złe byłoby życie me, bo tylko Ty, Jezu, wiesz, jak zmieniać mnie. Idąc przez to życie, wiele jeszcze błędów popełniam. Ty mnie korygujesz i cel mi wskazujesz. Choć nieraz bezsilność dopada mnie, a Ty pocieszasz i mówisz, nie poddawaj się. Na mnie wzrok kieruj, słów moich strzeż. Jam Twój Zbawiciel, nie opuszczę Cię. Droga jest trudna, sam szedłem nią. Wszystko doświadczyłem, ze mną przejdziesz ją. Gdyby nie Twoja miłość i cierpliwość, mój Panie, byłoby mi ciężko znosić te zmagania. Ale mam Ciebie, mój obrońco w niebie. Chcę szukać pomocy tylko u Ciebie.